Tak więc Czesi mają do Polski żal, głównie o Zaolzie. Po pierwszej wojnie światowej Śląsk Cieszyński miał zostać podzielony, ale nie do końca się dogadaliśmy. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku doszło nawet do krótkiego konfliktu zbrojnego. Potem przyszedł rok tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy. Niemcy rozbierają Czechosłowację po Układzie Monachijskim. W tym chaosie Polska przejmuje Zaolzie. Z czeskiej perspektywy, jak sąsiad zamiast pomóc, jeszcze dołożył. Ale na tym nie koniec. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym, gdy Czesi chcieli się wyrwać spod sowieckiego buta, przyszła Praska Wiosna. Polska razem z wojskami Układu Warszawskiego. No cóż, pomogła ją zdławić. Więc jak się zastanawiasz, skąd ten czeski dystans do Polski, to właśnie te trzy punkty. dziewiętnasty, trzydziesty ósmy i sześćdziesiąty ósmy rok. No i swoje dołożył jeszcze temat Turowa. Ale to już współczesne czasy, gdzie bardziej niż historia grały emocje i euro.